Has a defuser.
Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj omówimy sobie coś innego, bo skupimy się na skrótach na wieżowcu. Jest to stosunkowo nowa mapa, więc pewnie nie każdy je zna. Nie będę tutaj się rozwodził nad moralnością skrótów, ale uważam, że zawsze lepiej je znać i wiedzieć, na co zwracać uwagę na ataku chociażby. I wiedzieć, jak je skontrować. Na początku pokażę wam, gdzie się spawnują atakujący. Więc są trzy spawny.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Tutaj jest pierwszy.
Your location has been compromised.
Tam daleko drugi. I trzeci jest. Trzeci jest
You have entered an enemy-controlled area.
tam na dole.
Leave now.
Trzeba się zwiesić.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
No więc na początku pierwszy, jak skrócić tutaj. Dobre miejsce jest tutaj. Otwieracie sobie drzwi. Wchodzicie na tę kamerę. Jeśli słyszycie kroki albo widzicie, że została zniszczona, biegacie tu
You will be detected if you remain in this area. You will be spotted.
i prefire'ujecie. Ewentualnie na to samo miejsce można tworzyć tu okno. Znowu kamera, słyszycie kroki, biegacie.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Tu nawet dalej można wybiec prefire.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Mam nawet jeden klip z tego miejsca, więc też to załączę pewnie.
O, dobra.
Bomb located by Op 4.
User joined your channel.
Panowie, gracie w R6?
Będziemy kończyć po tym meczu, wiesz?
You will be detected if you remain in this area.
F16.
You will be spotted by hostiles.
O! Tutaj jak jest obrona herbaciarni i karaoke, to jest duża szansa, że zrespią się właśnie tutaj.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now.
Zawsze z jeden kill.
Your location has been compromised.
Dobra, kolejne miejsce. Też dosyć istotne. Jeżeli atakujący będą chcieli przyjąć gejszę, czyli pokój tam, często zrespią się tutaj.
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back.
<clears throat> I wtedy, żeby zejść się na górę, będą musieli się wywiesić stąd albo stąd.
Remain in this zone, you will be detected by hostiles. You will be spotted.
Więc można Albo zrobić sobie tutaj dziurę i czekać na nich. Albo porobić tu dziurki, takie jakie chcecie, też czekać. Ewentualnie czekacie na odgłos zwieszania się i strzelacie tu. Jeszcze można wziąć pulsa, wyczekać ich i poczekać, aż się pojawią na sensorze, wtedy do nich strzelać. Z tego, co jeszcze widziałem, niektórzy idą do gejszy, robią dziurę tutaj,
You have entered an enemy-controlled area.
czekają, aż wejdą tu na górę.
Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back.
Ale ogólnie tego nie polecam, bo chcecie mieć to wzmocnione i trzymać gejszę tak długo, jak się da.
Detected if you remain in this area.
No i zostaje nam ostatni spawn. Myślę, że ten najtrudniej skrócić, ale można wybiec z tego okna.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
O, i
Your location has been compromised.
pojawią się tutaj. Tylko trzeba odczekać na początku parę sekund
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted.
i wybiegać stąd.
You will be detected if you remain in this area.
Ewentualnie można otworzyć drzwi tutaj i czekać na nich, chociaż tutaj będą się bardziej spodziewać. No dobra, to tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich filmikach, czy robić więcej, czy nie. Jak coś też dawajcie łapki w górę, albo w dół, jeśli się nie podobało. No i do usłyszenia.